Hej kochani, witam się z Wami bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym filmie. Tak jak Wam wspominałam w ostatnim vlogu, postanowiłam tutaj do Was wrócić już niebawem vlogmas, także mam nadzieję, że będę się tutaj pojawiać coraz częściej. Wspominałam Wam też, że mam mnóstwo jeszcze zdrapek kupione już bardzo dawno temu, więc nie wiem, czy one są jeszcze aktualne, czy nawet jeśli tutaj coś wygram, to jest szansa na wymianę tych zdrapek na pieniądze, czy tam kolejne zdrapki. Jeśli ktoś ma jakieś tam właśnie informacje i no to proszę dajcie mi znać. A teraz ja nie będę tutaj przedłużać, szybko polecimy z tym odcinkiem zdrapkowym. Mam zamiar nagrać ich dla Was trochę więcej teraz, bo tak jak wspominałam, mam ich sporo, a niebawem wybieram się do Polski, więc chcę je ze sobą zabrać. Ja nie pamiętam, kiedy one były kupowane, czy to były święta Wielkanocne, czy jeszcze w zeszłym roku w grudniu. Chciałam powiedzieć keine Ahnung. Nie wiem, ale mam tutaj zdrapkę w ogóle świąteczną, więc nie wiem, ale chyba wydaje mi się, że jednak coś blisko Wielkanocy je kupowałam, także sami widzicie, jak one tutaj długo leżały i jak mało dla Was nagrywałam. Z tego względu dzisiaj troszeczkę większy wkład, będą zdrapki za 55 zł. Tutaj mamy za 10 Deluxe 7, tutaj coś chyba z Lewandowskim, wygrywamy zdrapka za 5 Green Money. Jedna droższa za 20 zł, zdrapkowy milioner. Milioner, o. No i ta świąteczna. Także kochani, jeśli jesteście ciekawi, czy po tej długiej przerwie uda mi się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was do mojego stołu. Wspólnie się o tym przekonamy. Strasznie dawno już nie nagrywałam, już zapomniałam, jak to się w ogóle robi. Czy tutaj wszystko dobrze widać? W ogóle nagrywam dosyć późno i jest już ciemno, dlatego mam zapalone światło. No ale mam nadzieję, że tutaj nie będzie nam przeszkadzał ten cień padający. No to lecimy z najtańszą zdrapką Green Money. I co my tu mamy? Wygrywające liczby, a są nimi 21, 8, 17 i 4. No to co? Czy będą te zdrapki dla mnie przychylne po tak długiej przerwie? 26, 29, 27, ale powiem Wam, że jakbym tutaj wygrała jakąś fajną wygraną, aby się okazało, że one już są przeterminowane, no to byłoby smutno. No tutaj było blisko. 22, o to samo, więc pewnie nic nie będzie. <coughs> Ja Wam mówiłam we vlogu, <coughs> że jestem chora, dlatego no, mam czas dla Was nagrywać. 32, 18 pusto, znowu oczko za wysoko, 16 oczko za nisko, to było 200 tysięcy, 34 pusto, 36 nie ma nic, no i niestety 14, więc zdrapka pierwsza niestety pechowa, literki kontrolne N, D, G.
Więc niestety pierwsza wędruje do śmieci. Może tą teraz z piłką nożną. Ona w sumie chyba jest taka na czasie, bo ostatnio jakieś tam mecze leciały, prawda? Kto tam się zna, ten wie. Znaczy kto ogląda. No i tutaj zasady te same, wygrywające liczby 16, 17, 29, 19 oraz 25. O, tą się fajnie drapie. O, tutaj 21 mieliśmy? Nie. 23, 11, pusto. Tu jest jakaś koszulka, czekajcie. Znajdź symbol koszulki i wygraj przypisaną do niego wygraną. No i fajnie, dyszka jest. No to już wiemy, że kolejna zdrapka z wygraną. Zobaczymy, czy tu będzie ta dyszka, czy może coś więcej nam się trafi. 22 wcześniej zdrapałam, 28 no blisko, 18 no oczko za wysoko, 35 i 13. No dobra, no to lecimy z trzecim rządkiem. 39 nie ma, 31 pusto, 38 nie ma, 34 i 24, no też blisko. Chyba skończymy tutaj z tą dyszką jednak, bo tutaj znowu oczko za wysoko, 12 nie mamy, 14 pusto, 32, czy wy widzicie wszystko? Chyba tak, dzisiaj mam jakoś tak wysoko kamerę ustawioną, że was nie widzę. O, 15, znowu oczko za nisko. A, tu już koniec. No dobra, tu więcej nic nie ma. Literki kontrolne 3 razy C. Dyszkę mamy, więc jedna na kupce z wygraną, druga na kupce z przegraną. No to lecimy z Deluxe 7. Czekaj, tak żeby było całą widać, czy to się da? A dobra, jadę tak, później najwyżej przesunę. Co my tu szukamy? Siódemki. No dobra, to się będzie szybko drapało tam. Z tą zdrapką szybko przelecimy. 8, 2, 6, 1, 9, 5, 8, 2, 4, 3. Dajcie znać, czy ja w ogóle te zdrapki powinnam wymieniać, czy tam kupować nowe, o ile są przeterminowane, czy odejść już od tych odcinków zdrapkowych i bardziej właśnie pójść w jakieś vlogi. W ogóle chcę nagrać jeszcze dla Was film, wrzucić taki króciutki z wyjazdu na najdłuższy most w Europie. No ale zanim ten film, no to tutaj niestety kolejna zdrapka leci na kubkę z przegranymi, ponieważ siódemka nam się nie trafiła. No i co? Przedostatnia zdrapka, taka tutaj świąteczna. <laughs> Wygrywające liczby są gdzieś tutaj ukryte. 26, o tą się trochę gorzej drapie. Takie w sumie mogłabym do kalendarza adwentowego.
zdrapkowego kupić. Może zrobię taki kalendarz adwentowy albo kupię. Może nie będę właśnie robić typowo odcinków zdrapkowych na Vlogmas, a będzie kalendarz adwentowy. Co o tym myślicie? Dajcie znać. Podpowiedzcie mi tutaj po tak długiej przerwie, to już wiecie. Nie wiem, co by tam się Wam podobało i mam nadzieję, że mi tutaj podpowiecie. 25, no blisko było. 5 i tutaj jeszcze ósemka. No to lecimy z kolejnym rządkiem. 33, 32, no szkoda, że nie 23. 1, nie ma. 40, 6, 38, 9, 36, pusto. Kurczę, już chcę tą zdrapkę skończyć, bo naprawdę ciężko się tutaj drapie. Nie wiem, 31 nie ma. Czy tutaj coś jeszcze jest? Tak, ostatni rządek, 15 pusto, 24 pusto, 37 nie ma. Widzicie? Chyba tak, nie? 22 nie ma, no i pewnie będzie pustaczek. 28, oczko za wysoko. Więc tak, tutaj się niestety nie powiodło. A tutaj, tu jest kubka z przegranymi, 3 na kubce z przegranymi, jedna wygrana jak na razie. No na 55 zł, 10 zł. Wiecie, mogłoby być lepiej, no ale lepszy ryc niż nic. No dobra, zdrapkowy milioner, plik z pieniędzmi tutaj szukamy. No to lecimy. A my tutaj mamy kwiatka. Chciałam powiedzieć koniczynę, nie wiem dlaczego mi się to z koniczyną skojarzyło. Trefl, wiśnie, kufer, nie kufer, krem. Krem, kawa, narty, awokado, kapelusz, no i co? Dwie dyszki puste, piłka, serce, no i gdzie jest ten plik z pieniędzmi? Ja się pytam. Okulary wygranej nam nie dadzą, dzwon też nie, karo, chmury, ananas, piłka, cytryna, pik, arbuz, Winogrono gwiazda. No i chyba będzie pustaczek, wam powiem. Zegar, śliwka, biedronka, no i niestety palma. Więc jak widzicie, kochani, no niestety tutaj puściutko, już kolejna zdrapka, literki kontrolne N, gdzie tutaj jest F, L, które nam potwierdzają, że niestety zdrapkowy milioner okazał się pusty. Chociaż powiem Wam w sumie, że jakbym tutaj miała jakąś mega wygraną, a ona by była już nieaktywna, to chyba byłoby mi bardziej smutno niż to, że w dzisiejszym odcinku udało mi się wygrać tylko 10 zł. No ale tak jak mówię, lepsze 10 zł niż nic. Kochani, jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę. Jeśli chcecie kolejne filmy, to piszcie śmiało. I tak, dajcie znać, czy teraz wolicie vlogi, czy lecieć szybko z tymi zdrapkami, żeby właśnie się ich wyzbyć. Tutaj wszystko tutaj teraz zależy. Już się tutaj mi język plącze, wiecie, po tak długiej przerwie. Tak, na tym kanale teraz wszystko zależy od Was. Macie tutaj wolę wyboru. Wybierajcie zdrapki czy vlogi. A ja się teraz z Wami żegnam. Widzimy się, mam nadzieję, że jutro. Buziaczki, pa pa!